Dzień dobry, chciałam Wam wszystkim podziękować za wzięcie udziału we wspólnym przedsięwzięciu Tarotowego Kalendarza Adwentowego. On się już zakończył. Dziękujemy Wam za wszystkie interakcje, za komentarze, za łapki w górę i łapki w dół. Dziękujemy Wam za inspirację. Mam nadzieję, że podobało Wam się to. A nawet jeżeli nie, to mam nadzieję, że wyraziliście swoje zdanie i być może w przyszłym roku coś poprawimy. Do przyszłego roku jest jeszcze dużo czasu, więc być może jeszcze raz podejmiemy coś wspólnie, ja i Kot w pierniku. W każdym razie dziękuję Wam serdecznie. Dziękuję, że wspólnie spędziliśmy ten czas, że my, czyli ja i Kot w pierniku, trochę umililiśmy Wam ten czas oczekiwania na Boże Narodzenie, na ten rozgardiaż cały przedświąteczny, na pośpiech, że mieliście może parę chwil w ciągu dnia takiego oddechu albo tchnienia nadziei, albo mogliście być na coś przygotowani, czego się nie spodziewaliście i to Wam w czymś pomogło. Dziękuję Wam jeszcze raz. Do zobaczenia do przyszłego roku. Być może wymyślimy jeszcze coś wspólnie wcześniej niż kalendarz adwentowy. Wspominamy o tym również w zapowiedzi. Kto wie. Dziękuję Wam jeszcze raz i do zobaczenia do następnych filmów. Na razie.